Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś po raz pierwszy w naszym programie w Lustrzanej Piwnicy jest istny debiutant, wójt gminy Pleśna, pan Józef Knapik. Bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, zacznijmy od tego, co chyba takie jest najważniejsze w ostatnich tygodniach w gminie Pleśna, czyli relaks. Relaks króluje w gminie Pleśna, otwarli się piękny ośrodek, pojawiają się tam kolejne imprezy, no ale macie taki długofalowy plan, co dalej?
Powiem tak, że to jest impreza nie tylko ważna od kilku tygodni, ale ważna od wielu, wielu lat i bardzo się cieszę, że przede wszystkim ten obiekt udało się otworzyć, dlatego że ten obiekt właściwie nie istniał albo chylił się ku upadkowi przez ponad 30 lat i wielu poprzednich wójtów, burmistrzów starało się coś tam z tym obiektem zrobić w różnym stopniu i czasem dzierżawiąc i próbując coś na własną rękę. Nie udało się. Cieszę się, że mnie się udało. Zresztą taki cel sobie postawiłem, obejmując kadencję wójta, że relaks musimy przywrócić, może nie do końca do jego świetności, bo pewnych elementów nie dało się przywrócić. Tam kiedyś były rowerki wodne, tam były kajaki, można było korzystać z rzeki Biała Tarnowska. Teraz tego nie ma, ale obiekt jako tako przywróciliśmy i cieszy się, mógłbym powiedzieć, bardzo dużym powodzeniem, dlatego wsłuchujemy się w to, co słyszymy od uczestniczących czy na tym obiekcie, czy w zajęciach organizowanych przez Centrum Kultury i wsłuchujemy się, co należałoby zrobić, czego oczekują, no, co zaoferować jeszcze mieszkańcom. Ludzie z pewnym sentymentem przychodzą na ten obiekt po prostu posiedzieć, popatrzeć, pochodzić, jak to teraz jest. Wydaje się, że wszystkim bardzo się podoba.
To taka sztandarowa inwestycja, ale powiedzmy o innym, bo nie samym relaksem Pleśna żyje, więc powiedzmy może o innych inwestycjach, które realizowaliście w tym roku albo zamierzacie rozpocząć realizować.
To taka sztandarowa inwestycja, którą zakończyliśmy w tym roku, bo ją rozpoczęliśmy jakiś czas temu i w ubiegłym roku też kontynuowaliśmy. Te inwestycje, które sobie zakładaliśmy, więc takie podstawowe, rozwojowe, więc kanalizacja również w Łowczówku doprowadzająca właściwie kanalizację i do samego obiektu Relaks, jak i do mieszkańców, którzy mieszkają po drugiej stronie rzeki Biała Tarnowska, tak się umówmy, nigdy tam nie było kanalizacji. Pierwszy raz właściwie prace są na ukończeniu, przebicie pod rzeką Biała Tarnowska i to jest taka inwestycja proekologiczna również.
Również kanalizacja, na którą pozyskaliśmy pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego, właściwie nie, z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na kanalizację w Janowicach. Ta poprzednia to w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Inwestycji Lokalnych. I realizujemy te inwestycje potrzebne dla mieszkańców, które też mieszkańcy nam zgłaszają. Oprócz tego pozyskaliśmy pieniądze na dalszą rozbudowę drogi Szczepanowice-Gliniki. To jest taka bardzo, bardzo potrzebna inwestycja dla mieszkańców Szczepanowic i właściwie kontynuujemy to z przebudową obiektu mostowego. To wszystko, co sobie założyliśmy z tych wielkich inwestycji, mając też z tyłu głowy no, takie obawy o troszeczkę mniejsze wpływy do budżetu związane z pandemią, udało nam się zrealizować.
Wspomniał Pan o niższych wpływach związanych z budżetem, które są pokłosiem pandemii, ale ja ostatnio trafiłem na taką fajną stronę, która wylicza, ile gminy dostaną mniej albo więcej, jeżeli chodzi o zmiany, które rząd szykuje podatkowe, na przykład do gminy Pleśnej, według tej strony wynika, że w przyszłym roku może trafić o 2 100 000 złotych mniej do budżetu. Są wobec tego jakieś obawy, no bo to jest potężna suma, 2 miliony złotych.
Jeżeli by tak miało być, ja nie znam tych wyliczeń, jeżeli by tak miało być, to jest potężny ubytek w dochodach budżetu, to właściwie nam zamyka drogę do jakiejkolwiek inwestycji, chyba że zostanie to zrekompensowane w jakiś sposób właśnie programem Polski Ład i będzie to dofinansowanie na tyle duże, że te wkłady na poziomie 5, 10 czy 15%, które są zakładane w odpowiednich priorytetach, one nam wystarczą. Jeżeli tak będzie, no to nie będę się martwił, chociaż zawsze mniejsze wpływy do budżetu to jest obawa o zbilansowanie tych wydatków majątkowych, a zbilansowanie wydatków bieżących i o taką płynność finansową samorządu. Zobaczymy, jak to będzie. Też składamy oczywiście wnioski do Polskiego Ładu i
No właśnie, jakie inwestycje chcecie sfinansować z unijnej kasy?
my już właściwie złożyliśmy, w tym pierwszym naborze złożyliśmy właściwie trzy wnioski. Pierwszy, taki największy, to jest rozwój sieci wodociągowo-kanalizacyjnej wraz z remontem oczyszczalni ścieków. Chcemy przyłączyć do wody nowych mieszkańców, chcemy dać możliwość podpięcia się do kanalizacji, ale chcemy też wyremontować starą istniejącą oczyszczalnię, zwiększyć jej przepustowość z 600 metrów sześciennych na dobę do 900, to nam zapewni taką płynność działania. I to jest taka wielomilionowa inwestycja, którą złożyliśmy.
Kolejną inwestycją, którą sobie zaplanowaliśmy w ramach Polskiego Ładu w tym pierwszym naborze, to jest rozwój bazy dalej, powiedzmy sobie, sportowej i edukacyjnej. I tutaj drugim takim zadaniem to jest budowa hali sportowej w Świebodzinie wraz z budową oddziałów przedszkolnych. To jest kolejne duże zadanie. A trzecie, chcemy dofinansować i sfinansować tymi pieniędzmi brakujące środki na Centrum Kultury, które jest w fatalnym stanie, które się po prostu sypie, jest tam naprawdę epoka PRL-u. Dostaliśmy już dofinansowanie w ramach RPO, ale no, wiemy, jak ceny teraz wyglądają i chcemy dofinansować sobie tą inwestycję również pieniędzmi z Polskiego Ładu, jeżeli oczywiście otrzymamy dofinansowanie.
Sporo kontrowersji w ostatnim czasie wzbudzał ZIT, czyli Zintegrowane Inwestycje Terytorialne. Może mieszkańców to ani nie ruszało, ani nie grzało, no aczkolwiek na poziomie ustaleń między wójtami pojawiały się kontrowersje. Na szczęście udało się osiągnąć konsensus w tej sprawie. Co ZIT oznacza dla gminy Pleśna?
Mieszkańcy, tak jak pan redaktor powiedział, troszeczkę byli z boku tych rozmów, które się toczyły. Właściwie ja bardzo się cieszę, że udało się ten konsensus osiągnąć i ten ZIT powstanie. Gmina Pleśna w każdej wersji była tak jakby brana pod uwagę w tym miejskim obszarze funkcjonalnym, gdzie jakby centrum tego obszaru to jest miasto Tarnów i wokół tego należało budować właśnie zintegrowane inwestycje terytorialne. I pewnie mamy dopiero duża praca przed nami. Mamy wiele pomysłów i każdy samorządowiec ma wiele pomysłów. Musimy to teraz zebrać wszystko razem, scalić, żeby to nabrało takiej formy wspólnej, czyli żeby po prostu wpisywało się tą formułę miejskiego obszaru funkcjonalnego czy zintegrowanych inwestycji terytorialnych, bo nie da się zrobić inwestycji w jakiejś gminie w oderwaniu tak jakby od pozostałych gmin. Nas jako gminę Pleśna dużo łączy z Tarnowem i mamy wspólne wodociągi i tą bliskość. Wielu mieszkańców Tarnowa znajduje wypoczynek na terenie naszej gminy, ale łączyła nas do niedawna komunikacja i myślę, że
Właśnie, komunikacja, komunikacja, komunikacja. Chciałem się dopytać, bo wszystkich wójtów męczę, którzy nie przystąpili nie podpisali nowej umowy z miastem na przewóz osób. Jak komunikacja, czy wasza własna komunikacja sprawdza się akurat właśnie w tym wypadku w gminie Pleśna, czy mieszkańcy mają powody do narzekań, tych autobusów jest mniej, jest może więcej, może są wygodniejsze, lepsze, jak to wygląda?
to znaczy muszę powiedzieć tak, że na ten czas, w którym to organizowaliśmy, jest moim zdaniem bardzo dobrze.
Nie, ja od swoich mieszkańców nie słyszę żadnych narzekań na nowego przewoźnika. Wręcz złożone zostały do mnie prośby mieszkańców o wydłużenie linii komunikacyjnej i taką prośbę przedstawiłem i taką linię wydłużyłem i o 3 km wydłużyliśmy linię Tarnów-Rychwałd. Teraz ten autobus miejski, w cudzysłowie miejski, jeździ właściwie do centrum miejscowości Lichwin. No i wygrywamy tutaj ceną biletów, ponieważ prywatni przewoźnicy mają ceny biletów bardzo wysokie. My zostawiliśmy cenę biletów na poziomie takim, jakim ona była wówczas w mieście Tarnowie, czyli 3,20, czyli u mnie mieszkaniec, pokonując ponad 20 km, płaci za bilet 3,20, a ulgowy złoty 60. Nie mówiąc już o osobach, bo też zostawiliśmy te zniżki o osobach powyżej 70 roku życia, które mają przejazdy zupełnie za darmo. I to się sprawdza. Rozmawiałem również z przewoźnikiem. Póki co jest zadowolony z tych przewozów. Mówi, że akurat te linie, które u nas są obsługiwane, no właściwie nie słyszy o nich nic, to znaczy, że jest dobrze, nie ma żadnych skarg. Ja też się cieszę i to dobrze rokuje, bo ta usługa, mimo że pewien standard jest troszeczkę niższy niż w mieście, i to trzeba sobie jasno powiedzieć, ponieważ nie ma systemów głośno mówiących, nie ma tablic na przystankach, ale jest
Ale to nie jest istotne w podróżowaniu, bo autobus mamy przewieźć z punktu A do punktu B, a czy na przystanku będzie tablica świeciła się, czy będzie po prostu kartka wywieszona z rozkładem jazdy, to już jest drugorzędne.
dokładnie. To prawda, to prawda i mieszkańcy też zwracają na to uwagę, że to nie ma dla nich znaczenia, ważna jest dla nich ta cena, za którą przejadą, ważne jest to, że ten przewoźnik świadczy te usługi, że jest punktualny, że nie ma tutaj żadnych opóźnień. Ważne jest to, że próbujemy się rozwijać, zmieniamy też godziny. W jednym przypadku zmieniliśmy godzinę na przykład dojazdu autobusu do pracy na godzinę 23, czyli tak, żeby mieszkańcy dojechali sobie na tak zwaną trzecią zmianę. I to jest dla mnie ważne i to się w tej chwili sprawdza, a najważniejsza jest dla mnie cena. Cena, która została nam zaproponowana, była nie do zaakceptowania. To ponad 700 tysięcy, a jeżeli bym świadczył usługi bez porozumienia z gminą miasta, z gminą Tarnów, to ta cena dla mnie by była ponad 1 400 000 ze strony miasta. A ja tą całą usługę bez żadnych dodatkowych kosztów pokrywam w kwocie 200 tysięcy złotych.
To jest ogromna różnica i za to można, za tę oszczędność nie jedną drogę zrobić albo poprawić i tak dalej. Panie wójcie, na koniec naszej rozmowy proszę powiedzieć, mamy lato, mamy jeszcze cały sierpień przed nami.
Dlaczego warto wybrać się do gminy Pleśna? Co tam warto zobaczyć?
Przede wszystkim gmina Pleśna kusi walorami turystycznymi. Tu Państwa zapraszam. Lasy, świeże powietrze. My mamy na swoim terenie blisko 30% powierzchni lasu, więc to jest nasz atut na taki odpoczynek.
Jesteście w lesie, to nie jest obelga.
Nie, to my się z tym wręcz szczycimy, że mamy świeże powietrze i to możemy zaoferować mieszkańcom Tarnowa. Kiedyś zresztą Pleśna była nazywana drugą Krynicą w okresie międzywojennej, a to świadczy o tym, że to powietrze, te walory takie zdrowotne też są bardzo ważne. No i udostępniamy też szereg takich, można powiedzieć, udogodnień turystycznych. Mamy wieżę widokową w Dąbrówce Szczepanowskiej. Mamy stanicę rowerową w Lubince, mamy piękny zagospodarowany cmentarz legionistów w Łowczówku. No i mamy ten otwarty ośrodek sportowo-rekreacyjny Relaks, a to wszystko w ramach tak zwanego źródlanego szlaku, który robiliśmy wespół z innymi gminami, między innymi z gminą Ciężkowice, z którego powstał park zdrojowy, więc myślę, że kiedyś jak dopniemy takie sprawy organizacyjne, będzie to pewien pakiet, który możemy oferować turystom i dlatego warto się do Pleśnej wybrać, warto pochodzić, pojeździć na rowerze, pobiegać, pobyć na tych obiektach, miło spędzić czas. Oferujemy też wiele atrakcji. Już w piątek w Janowicach zaczyna się Vitis Music Sfera Festival, jedyny festiwal w Polsce na Winnicy Janowice, przyciągający też dużo chętnych, muzycy naprawdę światowej klasy i takimi imprezami jak Wianki na Winnicy, które będą 15 sierpnia, no też chcemy przyciągnąć turystów.
A dożynki?
Dożynek w tym roku nie robimy jako gmina, robimy inne imprezy. Mieliśmy Święto Owoców, które będą promowały te nasze walory krajobrazowo-turystyczne.
I powiedzieć, że byliśmy w tematach około turystycznych, urlopowych. Wójt jest po urlopie, przed urlopem?
Ja jestem po krótkim urlopie przed Świętem Owoców i nie, w Polsce, nad Polskim Morzem, także no
W Polsce, za granicą? Zostało jeszcze wójtowi coś na koncie po wizycie nad Polskim Morzem, czy jednak tam te ceny są, że tak powiem, bardzo mocno wygórowane?
nie, no to ceny jak wszędzie, jak się jedzie jeszcze nie samemu, tylko z rodziną, z dzieckiem, akurat z najmłodszym byliśmy w tym przypadku, no to te wydatki są nieuniknione, ale one są wpisane w taki okres wakacyjny i trzeba je wydać i ktoś na tym zarabia i też ktoś, kto przyjeżdża w rejony turystyczne, też potrzebuje, żeby wydać pieniądze, a ktoś chce zarobić, także to jest normalna sprawa.
I Państwa trzymam za słowo i przy Państwa biorę na świadków. Zapraszam Pana Wójta na kolejny odcinek programu Cafe Tarnów, żeby nie było tak jak teraz, że w sumie umawialiśmy się przez 120 odcinków, żeby się spotkać, ale wreszcie nam się udało. Moim i Państwa gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był gość z bliska, z Pleśnej, wójt tejże przepięknej i malowniczej gminy. Bardzo serdecznie dziękuję Panu za wizytę w naszym studiu, które zlokalizowane jest w lustrzanej piwnicy.
Ja bardzo dziękuję za wizytę. To jest najważniejsze, że nam się udało i że dążyliśmy do tego, żeby się spotkać i się spotkaliśmy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.